Gotowi do biegu, start!
Ponad 150 osób wzięło udział w drugim pajęczańskim Biegu Niepodległości. Biegacze, tak jak w roku ubiegłym, pokonali dystans 5,5 km. Najlepszy okazał się Radosław Berencz z Kleszczowa, który uzyskał czas 18 minut i 2 sekund. Zapytaliśmy uczestników, jak oceniają trudność pajęczańskiego biegu.
Biegło się bardzo fajnie, chociaż trasa była taka urozmaicona, troszkę pod górkę, takie podbiegi były dość ciężkie, ale bardzo pogoda super do biegania.
Ogólnie nie było źle. Impreza super.
Biega się jak zawsze dobrze, bo się biega, wydzielają się endorfiny, człowiek się staje szczęśliwy i się uśmiecha. Biegacze, jak się zapyta, co jest najfajniejsze w bieganiu, to powiedzą, jak się dobiegnie, przestanie się biegać, to jest najszczęśliwszy moment. I rzeczywiście, bo wtedy ten poziom endorfin jest największy, człowiek staje się szczęśliwy i za 2 dni, za następny dzień, następny bieg i tak dalej, i tak dalej. Z treningu na trening. Tak to wygląda.
Recepta na zajęcie wysokiej lokaty jest prosta.
Musimy niestety trenować. Tutaj nie ma innej możliwości, żeby wystartować w biegu na świeżaka, z marszu. Niestety musimy przynajmniej 2 razy w tygodniu przebiec ten dystans około 4-5 km minimum.
A jak pajęczańskie biegowe święto podsumowują organizatorzy?
No to jest jedna wielka kooperacja, tutaj zaprzęgnięte są siły zarówno ośrodka kultury, gminy, straż pożarna, policja. Naprawdę wielkie, wielkie wydarzenie. No i cieszymy się, że to właśnie u nas ten Dzień Niepodległości możemy spędzić na sportowo.
Coraz więcej uczestników, co nas bardzo cieszy. I myślę, że w przyszłym roku będzie jeszcze więcej, ponieważ ta opinia o naszym biegu się bardzo szybko rozchodzi, a słyszałem tutaj bardzo pozytywne opinie, także jest mi niezmiernie miło i mogę tylko wspierać takie inicjatywy.
W tym roku bieg dzieci podstawówek i gimnazjum jest dwa razy tyle, jeszcze więcej, więc udało nam się rozpowszechnić w szkołach. Dziękujemy nauczycielom i wszystkim opiekunom, że tutaj nas wspierają, organizatorom, no i wszystkim, wszystkim, którzy dzisiaj wezmą udział w tym wspaniałym biegu.
Wśród wszystkich osób, które wzięły udział w biegu głównym, rozlosowano atrakcyjne nagrody.
Proszę bardzo.
U nas prawie każdy wygrywa.
Dziękujemy bardzo. Skąd pan jest? Z Mykanowa, wielkie brawa, gratulujemy.
Chciałbym podziękować wszystkim, którzy wzięli udział w rywalizacji na Endomondo Pajęczno Biega. Gratuluję zwycięzcom, tam były wybiegane setki kilometrów. Tak trzymać, Pajęczno biega dalej. Dzięki bardzo.